Wiele gier zostaje skasowanych. Odbiorcy często zapewne nie zdają sobie nawet sprawy, jak często do tego dochodzi, bo do publicznej wiadomości dociera tylko część informacji o anulowanych projektach. I właśnie takim produkcjom chcemy się tutaj przyjrzeć i wskazać kilka najciekawszych projektów, które niestety nie doczekały się premiery, nawet mimo faktu, że część z nich znajdowała się w zaawansowanym stadium rozwoju w momencie przerwania prac. Teraz na wstępie widzicie gameplay ze Star Wars trzynaście trzynaście, ale ta produkcja nie jest częścią tego zestawienia. Jest nią natomiast Batman Gotham by Gaslight. Batman Arkham to świetna seria gier akcji, pewnie wszyscy się ze mną zgodzą, jednak opiera się na bardziej popularnym, tradycyjnym wizerunku człowieka nietoperza. Anulowane Gotham by Gaslight stawiało natomiast na inne podejście. W tej opowieści Gotham przypomina steampunkowy wiktoriański Londyn z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Siłą rzeczy ma to oczywiście wpływ na dostępne gadżety czy pojazdy. Tytuł miał stawiać duży nacisk na ponurą atmosferę i skradanie. Nie zachowało się niestety wiele materiałów z produkcji, lecz serwis Siliconera swego czasu umieścił w sieci film prezentujący prototypową wersję gry. Można w nim zauważyć między innymi świetnie zrealizowaną fizykę peleryny Batmana. Jak żartują niektórzy, przygotowanie jej pewnie pochłonęło cały budżet tej produkcji i dlatego ostatecznie nie powstała. A szkoda, bo zdecydowanie mogłaby oferować naprawdę wyjątkowy i wyróżniający się klimat. Drugi tytuł, o jakim chcę wspomnieć, to Projekt Titan, czy też Project Titan. W dwa tysiące ósmym roku Blizzard oficjalnie potwierdził, że pracuje nad nową grą z elementami rozgrywki sieciowej. Nie podawano żadnych szczegółów, ale Titan miał być najbardziej ambitnym projektem w historii studia. Oficjalnie nie ujawniano wielu szczegółów, ale doniesienia jeszcze z dwa tysiące czternastego roku mówiły o akcji w niedalekiej przyszłości. Ludzkość odparła inwazję kosmitów, ale podzieliła się na trzy rywalizujące frakcje. Gracz miał przystąpić do jednej z tych frakcji, wybierając także klasę postaci. Lokację umieszczono na całej ziemi, w Stanach Zjednoczonych, Europie, Australii i Ameryce Południowej. Na bazie jednego z trybów anulowanego Projectu Titan powstała strzelanka Overwatch, dlatego widzicie ją teraz w tle. I właśnie w niej także trafiamy do różnych państw z całego globu. Stworzyliśmy World of Warcraft i byliśmy pewni, że wiemy, jak tworzyć M M O, wyjaśniał kiedyś współzałożyciel i ówczesny prezes Blizzarda Mike Morhaime, komentując decyzję o anulowaniu gry w dwa tysiące siedemnastym roku. Zabrakło frajdy, zabrakło pasji. Postanowiliśmy zastanowić się dłużej nad tym, co robimy i zadać sobie pytanie, czy to naprawdę gra, którą chcemy stworzyć. Odpowiedź brzmiała nie. I tak właśnie w ten sposób nie otrzymaliśmy w końcu tego projektu, który rozbił się, rozmył i na jego pozostałościach powstał właśnie wspomniany już Overwatch.
Split Second dwa. Tak jest, ta gra miała powstać. Chyba się zgodzicie, że brakuje nam dziś wysokobudżetowych, ale takich czysto arcade'owych gier wyścigowych. Takich z zamkniętymi torami, nie oferujących otwartego świata i wielu różnych aspektów rozgrywki, znajdziek, eksploracji i tak dalej. Proste ścigałki z przeszłości były w tej prostocie piękne. Oryginalne Split Second przywróciło w pewnym sensie, przynajmniej na chwilę, ducha serii Burnout. Szybkie i efektowne wyścigi z imponującymi katastrofami były niezwykle angażujące, nawet przy wielokrotnym powtarzaniu tych samych tras. Black Rock Studio rozpoczęło prace koncepcyjne nad sequelem, jednak przedstawiciele Disney Interactive Studios uznali, że sprzedaż pierwszej części nie była wystarczająco dobra, by ostatecznie dać zielone światło dla rozpoczęcia pełnych prac nad kontynuacją. Przy okazji anulowano także inny znajdujący się w fazie prototypowej sequel. Pamiętacie Pure? Ta gra też miała otrzymać drugą część, ale niestety tak się nie stało. Może kiedyś. Nie sposób nie wspomnieć tu oczywiście o Silent Hills. Hideo Kojima niejednokrotnie udowodnił już, że potrafi wykreować w swoich grach świetną atmosferę. Jest po prostu wyjątkowo dobrym, skutecznym reżyserem, a właśnie taki talent przydałby się podczas tworzenia horroru. Dlatego też wszyscy fani gatunku z wielkim rozczarowaniem przyjęli do wiadomości informację o skasowaniu Silent Hills. Tym bardziej, że otrzymaliśmy wspaniały przedsmak w formie interaktywnego teasera P T. W pracę nad horrorem zaangażowany był także reżyser Guillermo del Toro. Ujawnił on, że za projekt współodpowiedzialny był nie tylko sam Hideo Kojima, ale też ceniony japoński twórca mangi w konwencji horroru Junji Ito. Można się tylko domyślać, jak bardzo przejmującą i straszną przygodę mogliby wspólnie stworzyć tak zdolni artyści. O kolejnym tytule pewnie wielu z Was nie słyszało, a nazywa się on Revolver. Tak przynajmniej brzmi tytuł roboczy. BioWare z pomocą studia Big Sandwich Games pracowało nad tym ambitnym projektem niemal pięć lat. Miał to być duchowy następca Jade Empire, z akcją osadzoną w niedalekiej przyszłości. Ten R P G akcji miał trafić na P C i konsole. Powstawał mniej więcej w tym samym okresie co Mass Effect. Twórcy chcieli wprowadzić jednak za dużo nowych pomysłów. Gdy zaczęto wycinać niektóre systemy, cały projekt zaczął się po prostu sypać. Ostatecznie studio nie mogło po prostu poświęcić więcej czasu i zasobów, by dłużej dopracowywać koncept i styl gry. Electronic Arts postanowiło zupełnie anulować projekt. Tytuł miał łączyć różne założenia i systemy gier z otwartym światem, G T A, Prototype czy Infamous, a do tego spełniać oczekiwania fanów gatunku R P G. Można się domyślać, że twórcy faktycznie postawili sobie nieco zbyt duże wyzwanie. Na koniec chyba najciekawsza ze skasowanych gier w historii. Chodzi bowiem o Królewnę Śnieżkę. I tak jest, dobrze słyszycie. Chodzi o grę na podstawie jednej z najbardziej znanych baśni, a co więcej o grę, którą miało stworzyć studio Obsidian Entertainment i to dlatego właśnie ta pozycja jest najciekawsza. Już sam pomysł jest fascynujący. Jaki tytuł moglibyśmy otrzymać od twórców odpowiedzialnych za Knights of the Old Republic dwa czy Fallout New Vegas? Wiadomo, że deweloperzy chcieli postawić na bardziej mroczny charakter przygody w Królewnie Śnieżce. Mieliśmy poznać historię przedstawiającą losy krasnoludków przed wydarzeniami z bajki. Gra miała towarzyszyć filmowej produkcji od Disneya, ostatecznie jednak animacja została anulowana, więc siłą rzeczy przerwano także pracę nad grą. Twórcy z Obsidian nie ukrywali rozczarowania. Przy scenariuszu pomagał między innymi odpowiedzialny za Vampire the Masquerade Bloodlines Brian Mitsoda, który twierdził, że gdyby gra ukazała się na P S trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt, to po latach stałaby się na pewno kultowym klasykiem. Więc cóż, możemy tylko żałować, że nigdy jej nie otrzymaliśmy. To oczywiście tylko garstka z wielu przeróżnych projektów, które ostatecznie nie trafiają do sklepów. Jeżeli słyszeliście o innych interesujących skasowanych tytułach, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Tymczasem to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.